Przed nami Wiesiu Ziemba, pastor Kościoła Bożego w Chrystusie, wieloletni współpracownik księdza Blachnickiego, posługujący wraz z zespołem Anastazji podczas rekolekcji, w czasie których wielu przyjmowało Jezusa jako Pana, doświadczało mocy Bożej i chrztu w Duchu Świętym. Wiesiu, czego dziś chrześcijanom w Polsce najbardziej brakuje?
Myślę, że najbardziej, czego potrzebuje każdy człowiek i Polacy potrzebują, to jest osobistego spotkania i później osobistej relacji z Jezusem Chrystusem, w takiej relacji, która gdzieś się zaczyna i później jest kontynuowana poprzez pielęgnowanie tej relacji, poprzez Pismo Święte, poprzez modlitwę, poprzez uczestniczenie we wspólnocie. A więc to są te elementy, które dają siłę duchową i które dają świadectwo ludzi, którzy takiego spotkania doświadczają i takich spotkań doświadczają.
Dziękuję. Uważam, Wiesiu, że jesteś pionierem przebudzenia w Polsce, dlatego że współpracowałeś z księdzem Blachnickim, który założył oazę, później ten ruch rozrósł się bardzo dynamicznie w Polsce. To były tysiące ludzi odnowionych w Jezusie, w Duchu Świętym. To się później rozlało na cały świat. Ale właściwie co to jest to przebudzenie?
Z mojego punktu widzenia przebudzenie to jest taki szczególny okres Bożego poruszenia, gdzie duże liczby ludzi spotykają się z Jezusem, doświadczają Jego mocy, doświadczają nawrócenia. Zwykle z tym nawróceniem w czasie przebudzeń łączy się takie mocne, bardzo mocne poczucie grzeszności i takie pokuta, wyznanie grzechów. I często jest to bardzo, bardzo dramatyczne. Kiedy czytamy historię przebudzeń, to zwykle w tych przebudzeniach ludzie bardzo, bardzo mocno doświadczali, dramatycznie wręcz doświadczali tego uświadomienia sobie, że bez Boga są zgubieni i że są grzesznikami, którzy potrzebują łaski. Łaski, że nic innego nie jest w stanie im zapewnić tego dobrego życia i duchowego życia, jak tylko osoba Jezusa Chrystusa i Jego łaska, która oczyszcza, która usprawiedliwia i która zbawia.
Super, dziękuję bardzo. Czy Polska jest przebudzona?
Powiedziałbym, że są jakby przejawy bardzo wyraźne, moim zdaniem bardzo wyraźne przejawy przebudzenia. Pierwsza rzecz, które pierwszym znakiem przebudzenia, że tak powiem, to jest głód za Bogiem.
I zauważam to bardzo, bardzo wyraźnie, że coraz więcej i więcej ludzi ma poczucie, ma ten głód za czymś, nawet może nie do końca sobie zdają sprawę za czym, ale ten duchowy, wewnętrzny głód. Co to sprawia? Sprawia, że sięgają po Pismo Święte, że zaczynają czytać Pismo Święte i wtedy to Pismo, kiedy czytają Pismo, nagle są konfrontowani z tym, w jakim miejscu oni są i czego Bóg od nich oczekuje. A więc jak gdyby to mówiąc o tym, czy jest przebudzenie, powiedziałbym, że jest ten głód wyraźny i że narasta liczba, wzrasta liczba ludzi wyraźnie, którzy są głodni Boga i którzy szukają, poszukują właśnie tych doświadczeń, poszukują doświadczenia z Bogiem i też łączą się we wspólnoty, mniejsze, większe wspólnoty, w których mogą razem studiować, czytać Pismo Święte, no i oczywiście wzrastać w ten sposób, wzrastać w swojej relacji z Bogiem i tworzyć wspólnotę.
Dziękuję bardzo. Dlaczego, powiedz, tak chętnie współpracujesz z katolikami? Dzisiaj też bardzo otwarcie współpracujesz z Apostolskim Ruchem Wiary. Skąd ta chęć, skąd ta otwartość twoja?
Ja jestem, w zasadzie lata temu to spotkanie z księdzem Blachnickim było bardzo decydujące, kiedy właśnie wtedy zobaczyłem głód, w nim zobaczyłem głód za tym, żeby Polska była dotknięta przez Boże działanie, przez Bożą moc. I w zasadzie to jest jedyne kryterium, które decyduje o tym, dlaczego ja współpracuję z ludźmi, z katolikami. I tak samo jak pracuję z każdym innym, z ludźmi z różnych innych ugrupowań, niekatolickich, ale też ewangelicznych różnych, dlatego że kiedy widzę głód, kiedy widzę to, co w ludziach jest, to bardzo chętnie chcę służyć, chcę pomagać, a równocześnie świadomy tego, że Pan Bóg powołał mnie do zwiastowania, do głoszenia, do nauczania, po to, żeby ludzi przyprowadzać do Chrystusa i po to, żeby później pomóc im też wzrastać. A więc jest to moją pasją, że tak powiem, jest to moim powołaniem. Jestem pastorem, ale nie jest to moim zawodem. Nie traktuję tego jako zawodu, traktuję to jako moje powołanie, które robię z wielką pasją.
Jesteś jednym z mówców Rozpal Parafię. To jest wydarzenie, które odbędzie się w Warszawie 1, 2, 3 lipca tego roku. Zapisy jeszcze są cały czas możliwe. Link do zapisów jest w opisie tego filmu. Powiedz, Wiesiu, dlaczego uważasz, że to wydarzenie Rozpal Parafię jest takie wyjątkowe?
Myślę, że sama inicjatywa jest bardzo, bardzo ciekawa, dlatego że to świadczy o tym, że ty, czy są ludzie, którzy są wokół ciebie, widzą taką potrzebę, widzą to, że jest możliwość wejścia w inny wymiar, że tak powiem, życia parafii, wspólnoty. A więc wydaje mi się, że jest to w tym sensie wyjątkowe, bo ludzie, którzy za tym stoją, są ludźmi wyjątkowymi, którzy doświadczyli sami czegoś i po prostu nie mogą pozostać z tym sami, tylko chcą to dać dalej. Jeśli chodzi o samo rozpalenie parafii, no to jestem świadomy tego, że zresztą mówię ludziom często w taki sposób, że parafia, twoja wspólnota jest taka, jaki ty jesteś. Czyli innymi słowy, kiedy mówimy o rozpaleniu parafii, to musimy powiedzieć o rozpalaniu <laughs> ludzi, którzy są częścią tej parafii, dlatego że to od tego zależy, to zależy od rozpalenia ludzi. My możemy myśleć o parafii jako o jakimś tam organizmie, czy jakiejś organizacji, powiedzmy, natomiast kluczem jest to, żeby zrozumieć, że rozpalona parafia to jest rozpalony każdy pojedynczy członek tej parafii. Rozpalony dla Boga, rozpalony dla życia z Bogiem, nie tylko rozpalony do jakichś tam działań, aktywności, ale przede wszystkim do relacji z Bogiem, która później się przekłada na świadectwo i działanie.
Dziękuję Ci bardzo, Wiesiu, za czas poświęcony, za Twoją gorliwość, zapał apostolski. Nie było tego w programie, ale tak pomyślałem sobie, może pomodliłbyś się krótko za te osoby, które będą oglądały ten materiał.
Dobrze, dobrze. Ojcze, dziękujemy Ci za tę możliwość tej konferencji, tego spotkania Rozpal Parafię. I Panie, chcemy modlić się teraz o to, żeby każdy, kto będzie słuchał, kto będzie uczestnikiem, mógł być dotknięty przez Twoją obecność, mógł być dotknięty przez Twojego Ducha Świętego. Panie, by Twoje światło i Twoje świadectwo, świadectwo o Twojej dobroci, o Twojej łasce, o zbawieniu, o Królestwie Bożym, żeby mogło poruszać serca w taki sposób, żeby było wiele tych, którzy się zwrócą do Ciebie, którzy się odwrócą od starego życia i rozpoczną nowe życie, nowe życie, o którym Twoje Słowo mówi, którzy będą mogli narodzić się na nowo po to, żeby żyć dla Ciebie, żeby cieszyć się Tobą, żeby chwalić Ciebie i żeby nieść świadectwo o Twojej dobroci i Twojej mocy. Panie, błogosławię każdą osobę, błogosławię tych, którzy będą też mówcami, którzy będą przekazywać to przesłanie. Panie, modlę się o Twoją obecność, Twoją obecność Twojego Ducha Świętego w imię Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Z Bogiem.